Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nowy halloweenowy event, sprawdzimy wszystkie nowe jednostki, no i też zobaczymy, jak one się prezentują. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. No i jak co sobotę dostaliśmy nowy update od Telanthrica, co zostało w nim dodane? P V P mod, czyli coś takiego, że ze swoimi kolegami, znajomymi, rywalami możecie zmierzyć się na tej mapie i zobaczyć, kto jest lepszy. Po prostu wchodzisz z kumplem na przykład jeden na jeden, macie mapę, jedna połówka jest, druga połówka jest i zobaczyć, który jest lepszy w Toilet Tower Defense. Da się grać też dwa na dwa, trzy na trzy, cztery na cztery i pięć na pięć. Ja mam w planach zrobić taki pojedynek z jakimś widzem, ale to może w następnym albo w tym tygodniu jeszcze, żeby wam pokazać, jak ten P V P mod wygląda dokładnie. Co jeszcze mamy dodane? Shiny Unity. Tak, zostały dodane Shiny Unity. Co to robi, widzowie? Co to robi? Ogólnie jak idziecie sobie do Summon Unitsa, to jeżeli dropniecie jakąś jednostkę, macie jeden procent szans, że będzie ona shiny. Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć procent normal, jeden procent shiny. Również prawdopodobnie działa to w crate'ach, że jak otwieracie crate'y, to wiecie, jeden procent shiny, dziewięćdziesiąt dziewięć procent normal. Myślę, że z ekskluzywami za y, Robuxy tak samo to działa, więc ogólnie no są shiny jednostki. Co robią te shiny jednostki? Zanim może powiem, powiem też, że został dodany nowy Game Pass, dzięki któremu macie zamiast jednego procenta na zdobycie shiny to dwa procent, czyli po prostu zwiększa wam z jednego do dwóch procent. No i co robią te shiny jednostki, widzowie? Zwiększają damage waszych postaci aż o pięćdziesiąt procent. Dla porównania, nie wiem, uznajmy, U T C M bije dwieście tysięcy, no to będzie bił trzysta tysięcy, tak, będzie bił trzysta tysięcy damage'a na sekundę, bo aż pięćdziesiąt procent są zwiększone statystyki. Nie wiem, Titan Doom Speakerman bije sto trzydzieści tysięcy, no to będzie bił dwieście trzydzieści tysięcy, jakoś mniej więcej coś w tym stylu. Więc no naprawdę shiny unity są przepotężne. Wyobraźcie sobie tego Quantum Cameramana dropnąć, on bije dwieście ponad tysięcy, to będzie bił ponad trzysta tysięcy, czy czterysta, ja już pogubiłem się szczerze. No to naprawdę, jakbyście takiego Quantuma dropnęli, to na Easy w Endless modzie bylibyście ciągle top jeden. Także to zostało dodane, fajna rzecz, aczkolwiek to ciężko dropią te shiny unity. Wiadomo, z tych tańszych jednostek już dużo tych shiny unitów widziałem, ale na przykład godly jednostki albo ekskluzywa jeszcze shiny w tej grze nie widziałem. Dobra, lecimy dalej. Halloween part drugi, tak, został dodany, widzowie, Halloween part drugi. Już idę wam pokazać, o co tutaj chodzi. A mianowicie, mapa się nie zmienia, mamy tę samą halloweenową mapę, aczkolwiek mamy coś takiego jak shop, nowe crate'y, czyli Haunted Crate'y, w których mamy Skeleton Cameramana, Grim Reapera oraz Titan Doom Speakermana, których sobie dzisiaj na pewno przetestujemy. Jeden taki crate kosztuje pięćset cukierasów, cukierasy no to za halloweenową mapę zdobywacie, to bez zmian. Boosty te same, no ogólnie nic się więcej nie zmieniło oprócz tego nowego crate'a. No i co jeszcze zostało dodane? Nowa jednostka Titan Alien Man za siedemset robuxów, która jest spawnerem, slowuje, A O E.
No po prostu mega spoko ziomo, którego też sobie dzisiaj przetestujemy. No właśnie, dzisiaj będziemy testowali wszystkie nowe jednostki, no bo zostały dodane cztery, w sumie cztery. Został dodany Skeleton, właśnie ten Titan Alien Man, Grim Reaper oraz Titan Doom Speakerman. Ja sobie je wszystkie, jak widzicie, zakupiłem i dzisiaj je przetestuję dla was. No ale jeszcze przed tym, widzowie, powiem wam tak, że możecie aplikować do naszego klanu Pandy Drovera D V Q. Żeby dołączyć, widzowie, musicie mieć dwanaście godzin tygodniowo, siódmą rangę Endlessa oraz sto winów. No i pamiętajcie o tym, że jak uda wam się już dołączyć, to żebyście robili osiemset siły tygodniowo, ponieważ jeżeli nie robicie, no to niestety was kikujemy. I jeszcze, widzowie, przed tym tradycyjnie musimy zajrzeć do mailboxa, co my tutaj mamy. Alex wysyła Santę, serdeczne pozdrowionka dla ciebie, przyjacielu, proszę bardzo, odsyłam podpisaną. Dziękuję za tysiąc gemików. Mimir wysyła Upgraded Titan Cinemkę, również panie kolego tutaj podpisuję i pozdrawiam cię cieplutko. Tutaj Krystian wysyła Sergeant Drillmana, nie ma problemu, panie kolego, bardzo dziękuję. Już ci tu odsyłam podpisanego, proszę cię bardzo, Krystian. W ogóle tysiąc pięćset gemików, dzięki wielkie, teraz zobaczyłem. Drewbro, dzięki za Green Lasera, również podsyłamy podpisanego, proszę ciebie tutaj bardzo. Co mamy? Rival Maciek, bardzo dziękuję serdecznie za Bunny Crate'a i trzysta gemów. Ja myślałem, że mam to podpisać, a to jest za darmo, masz za darmo, bardzo dziękuję. Ognisty Oskar, dzięki za Titan Beach Ball Mana. Oj, przyda mi się ten ziomo, on jest naprawdę spoko, bardzo dziękuję. Kuba wysyła tu Astro Large T V Mana, dziękuję Kuba, oczywiście podsyłam ci podpisanego, żeby nie było, proszę cię bardzo. Szymek, co zrobił? Titan Fenman, trzy tysiące gemów, nie no Szymek, ty to szalony jakiś jesteś i giga bogaty. Mega dziękuję za wsparcie, odsyłam podpisanego, żeby nie było i bardzo pozdrawiam serdecznie. No i mamy tu jeszcze od Roxka parę fajnych Activity Crate'ów, bardzo ci dziękuję, przyjacielu. No i dobra, jak już dostałem te w sumie Activity Crate'y, to otwórzmy sobie, zobaczmy, czy są szczęśliwe. Pyk, osiem i jeszcze jeden, zobaczmy. No niestety, same legendy. No i dobra, tyle z tego openingu, może zrobimy jeszcze w tym tygodniu opening tych nowych crate'ów, aczkolwiek powiem wam, widzowie, że nie wiem, czy na normalnym serwerze będę robił, dlaczego? No bo jakoś, widzowie, mi nie zależy, mam już te wszystkie nowe jednostki, nie mam jakoś dużo gemów, szkoda mi wydawać, więc możliwe, że pójdziemy w tym tygodniu na partnerski serwer, otworzymy takich tysiąc crate'ów, no i zobaczymy, co nam wyleci. Ale już więcej nie gadajmy o tym update'cie, użyjmy sobie naszej deski, ja się, widzowie, pochwalę, mam taką Diamond Pill deseczkę, jak za zdobycie miliona gemów. No i co? Nie gadajmy, tylko wbijajmy na Endless Moda. Jakbyście, widzowie, pytali, czemu Endless Moda grasz, czemu grasz Endless Moda? Szczerze powiedziawszy, powiem wam, że jakoś nie przepadam za tą halloweenową mapą. Uwielbiam ogólnie Halloween w każdej grze, aczkolwiek no tutaj mi jakoś nie siada. I przy okazji chcę zobaczyć, jak daleko dam dotrwać z tymi jednostkami. No i dobra, pierw postawmy sobie tu skieletona, ale zanim skeleton będę musiał Santy ulepszać. I co ten ziomo robi? No ziomo tutaj z tej swojej kamerki normalnie smaży te jednostki laserem, tak. Ten skeleton jest naprawdę bardzo fajna legenda, którą serdecznie wam polecam, jeżeli na przykład nie macie Mewinga. Co ziomo robi basicowo? dwieście damage'a, range dwadzieścia pięć, cooldown zero przecinek dwie sekundy i distraction time piątka.
Czyli naprawdę na start gry, na przykład takiego Endlessa, albo jak gracie zwykłą grę, starczy wam tutaj, żeby wam ogarnął początek, prawda? Ulepszamy go od razu, pierwszy upgrade sześćset dolarów, więc sobie go za sekundkę ulepszymy, dochodzi sześćset damage oraz pięć range'a. Kolejny upgrade, no wiadomo, będzie kosztował dużo, bo dwa tysiące dwieście dolarów, ale też dochodzi dwa tysiące dwieście damage'a, no to wiecie, no coś za coś. Dostajemy dużo damage'a, no ale niestety upgrade kosztuje też dużo. No ale nawet jak ulepszycie go na level drugi na początek, wam starczy. Dobra, mamy pierwszego bossa, Large Glasses, to pasuje Skieletona ulepszyć, pyk, ulepszamy, no i ziomo bija trzy tysiące damage'a, elegancja Francja, kolejny upgrade już trzy tysiące i o ile się nie pomylę, to prawdopodobnie będzie to ostatni upgrade, wiecie co, nawet go zróbmy, pyk, ulepszamy, tak. I taki skeleton, który jest legendą, prezentuje się w sposób następujący, czyli bardzo ładnie moim zdaniem, bardzo ładna jednostka, obija sześć tysięcy damage'a, na przypominam zero przecinek dwie sekundy, range czterdzieści pięć, no i destruction time piątkę, co daje nam trzydzieści tysięcy damage'a na sekundę. To jest sporo jak na legendę, uwierzcie mi, to jest sporo. Żeby wam właśnie wykierował początek gry, zanim uzbieracie sobie gemy i ulepszycie santy, to ten skeleton wam wystarczy na spokojnie, na spokojnie. No dobra, przychodzi dwudziesty wave, no jak widzicie jednostki idą troszkę silniejsze, więc pasuje widzowie tutaj coś dostawić. No to ja proponuję Grim Reapera postawić, czyli mityka nowego Scrate'a. Postawmy go sobie w tym oto miejscu, a czemu by nie? No jak on się prezentuje? Bardzo fajny mityk. Czy wygląda jakoś epicko? Moim zdaniem ładny, bardzo fajny ziomo. Co on robi? Co on robi? No widzowie, jest A O E i po prostu obija. Obija fajnie, dlaczego? Bo na start obija dwa tysiące damage'a, range dwadzieścia pięć, cooldown jedna sekunda, upgrade sześćset dolarów tylko, więc ulepszamy. Potem znika nam dwa tysiące damage'a, ale też cooldown obniża się o zero przecinek osiem sekundy, robimy to sześć tysięcy. No i co? Na trzecim levelu, jak widzicie, trzy tysiące na zero przecinek dwie sekundy, trzeba go szybko ulepszać, pyk, plus trzy tysiące damage'a. No i na ostatnim levelu będzie obijał dwanaście tysięcy damage'a, a nie, to nie jest ostatni, dobra, robimy szybko ostatni, bo widzicie, co tu się zmienia. Obija maksymalnie osiemnaście tysięcy damage'a, range pięćdziesiąt, cooldown zero przecinek dwie sekundy. Musiałem to szybko widzowie robić, bo jak widzieliście jednostki przechodziły troszeczkę dalej. No ale co by tu teraz postawić? Może teraz postawmy tego zioma, czyli Titan Alien Mana i myślę, żeby sobie go tutaj postawić, tak, żeby tutaj jednak slowował, bo ziomo slowuje. Na początku co robi? Postawienie dwieście dolarów i respi takie U F O, które ma dziesięć tysięcy H P. Nic więcej, dosłownie nic więcej. No i cooldown dwadzieścia sekund. Ulepszamy za czterysta dolarów, U F O ma dwadzieścia pięć tysięcy H P. Kolejny upgrade dodaje nam dwieście damage'a, range czterdzieści, U F O ma pięćdziesiąt tysięcy H P. No i nic jeszcze więcej nie robi. Potem kolejny level, pyk. U F O ma dwieście tysięcy H P, damage obijamy pięćset na zero przecinek dwie sekundy, no i w sumie no range tylko czterdzieści pięć. Kolejny upgrade dziewięć tysięcy dolarów widzowie i teraz już faktycznie bijemy dwa tysiące damage'a na zero przecinek dwie sekundy, to już jest spoko. Nasze U F O ma pięćset tysięcy H P i mamy sześćdziesiąt range'a, to jest naprawdę sporo. A to jeszcze nie koniec, bo ulepszamy go właśnie w tym momencie na level szósty, pyk. To nie jest ostatni, to jest przedostatni. Range zostaje zwiększony do siedemdziesięciu.
U F O ma siedemset pięćdziesiąt tysięcy H P. No i jeszcze nie slowujemy, dlaczego? Bo musimy go ulepszyć na maksa, właśnie teraz to robimy, level siódmy, pyk. Ostateczny level obijamy dwadzieścia sześć tysięcy damage'a na zero przecinek dwie sekundy, range osiemdziesiąt, czyli na całą mapę. Nasz U F O ma milion H P oraz slowujemy toaletę o sześćdziesiąt procent. To tak samo jak Astro tak naprawdę. Więc to jest taki zastępca Astro, bo jeszcze fajnie obija, jeszcze respi tutaj. No mega spoko ekskluzyw moim zdaniem. On kosztuje ogólnie osiem do dziesięciu tysięcy gemów na moment, kiedy ja nagrywam ten odcinek. I ogólnie wizualnie prezentuje się mega spoko. Ja lubię jeszcze kolor zielony, więc no mi się ta jednostka bardzo podoba. No i dobra, postawmy sobie godly jednostkę, która kosztuje dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy gemów. Ja za nią zapłaciłem dwadzieścia pięć tysięcy. Postawmy go sobie jakoś w tym miejscu może, ja nie wiem nawet gdzie. O, tutaj sobie bym go postawił, pyk, stawiamy. No i dobra widzowie, kto to jest? Kto to jest? Mamy Titan Doom Speakermana, siemanu. Witam, witam, Titan Doom Speaker. Prezentuje się, no jak widzicie, w sposób następujący. To jest taki ziomo z mieczem, który potężny damage ma. Już wam pokazuję widzowie, basicowo trzy tysiące damage'a. I co ten ziomo robi? Oprócz tego, że jest piercing, ma szansę zmienić się chyba w Assassina. Bo ja tego nie rozumiem, grałem tą jednostką. Mamy ogólnie szansę Assassin dziesięć procent. I ja nie wiem, czy on się wtedy zmienia w Assassina i mamy na przykład dziesięć procent na to, czy o co tutaj chodzi, zbytnio nie rozumiem niestety, ale no dziesięć procent Assassin szansa. Ulepszamy go i dochodzi siedem tysięcy damage oraz pięć range'a. Kolejny upgrade trzy i pół tysiąca dolarów, będziemy obijali dwadzieścia tysięcy damage'a. Lecimy dalej, bo to nie koniec. Kolejny upgrade dziewięć tysięcy dolarów i trzydzieści tysięcy damage'a dochodzi. Kolejny upgrade dochodzi, kolejne trzydzieści tysięcy damage'a. No i ostateczny upgrade kosztuje dwadzieścia tysięcy dolarów i nasza jednostka będzie obijała sto trzydzieści tysięcy na sześćdziesiąt range'a oraz cooldown jedną sekundę. No i ma te Assassin Chance bez zmian dziesięć procent. Chociaż tego za bardzo nie rozumiem widzowie, no bo Telanthric wiem, że się zmienia w Assassina, no ale on się nie zmienia w Assassina. Chyba że po prostu szybciej obija, może coś w tym stylu, że wiecie, on stoi w miejscu, ale może na przykład dwa razy szybciej obija oraz cooldown ma dwa razy szybszy. Nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem tego niestety widzowie, aczkolwiek wiem, że jest taka Assassin szansa. Jeżeli byście widzowie wiedzieli, o co chodzi, możecie poinformować mnie w komentarzu, bo jestem ciekawy, szczerze powiedziawszy. Dobra, postawmy sobie tutaj drugiego, pyk myk, stawiamy drugiego ziomeczka. No i co jeszcze mogę dodać? No są jednostki spore, te jednostki są dosyć spore, to na pewno muszę przyznać. Wyłączę sobie na chwilę autoskipa, bo mam trochę kasy. Postawię T J-a na przykład, nie wiem, w tym oto miejscu gdzieś, albo nie wiem, w tym oto miejscu, tak żeby tutaj obejmował. Pyk, tu sobie go postawmy, a czemu by nie? Obejmuję tego, obejmuję, jeszcze sobie tu parę jednostek dostawimy. No i dobra, mamy dziewięćdziesiąty dziewiąty wave. Udało mi się praktycznie cały skład tutaj zrobić, jak widzicie. No usunąłem mityka, legendę. Dostawiłem same ekskluzywy godly jednostki, no bo wiecie, na Endlessie trzeba jak najlepsze jednostki. Brakuje mi takiego Chef T V Mana.
Żeby tutaj zwiększał range'a moim zdaniem. Ale okej, bez tego też da się tutaj grać. I w ogóle co jest fajne, prawdopodobnie jest to Titan Alien Man i co on robi? Z normalnej jednostki robi zombie jednostkę. Zresztą zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Na Mutant Assassinie na przykład tym, patrzcie, patrzcie, ziomo staje się niebieski. Normalnie ziomo na przykład robi się niebieski, no i wygląda jak zombie, więc to jest też fajny efekt. Nie wiem, czy dam wam radę jeszcze to pokazać tak dokładnie, chciałbym wam to pokazać, ale o, patrzcie na, tym, na tego ziomka, patrzcie, widzieliście? Normalnie jest niebieski, dochodzi mu coś takiego, nie wiem co to jest, ale teraz się tak zauważyłem. Więc to też ciekawa taka dodatkowa informacja. Przy okazji sprzedajmy sobie stanty. No i co, skończmy nasz skład ulepszać, zobaczymy, gdzie damy radę dojść, bo aktualnie, widzowie, jesteśmy na setnym wave'ie, idzie nam znakomicie moim zdaniem. Przy okazji jeszcze sobie tutaj D J-ka postawimy, pyk, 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 ulepszymy elegancko. Obejmuję niektórych, obejmuję, dwóch tam nie obejmuję, ale trudno. No i jeszcze dwie jednostki mogę gdzieś postawić. Zobaczymy, jak daleko dojdziemy na tym Endless modzie. No ale i tak setny wave moim zdaniem dosyć ładnie. I przy okazji bossa pokonaliśmy. I tak sobie w ogóle, widzowie, pomyślałem, jeżeli mamy shiny jednostki, to może jeżeli uda mi się nagrać taki odcinek, to spróbuję zrobić coś takiego, żeby zrespić najlepszą jednostkę, czyli Shiny Quantum Cameramana, tak, i go przetestować. Bo no wiecie, no już testowałem Quantum Cameramana zwykłego, widzieliśmy, jaki on jest przepotężny. To jeżeli uda mi się na partnerskim serwie zrespić Shiny, to wam zrobię taki odcinek. No bo taki ziomo to już w ogóle będzie bił przemocarnie. Zwykły, przemocarny. Shiny to już w ogóle będzie, no nie wiem, jak to ocenić, to to już będzie potęga na maksa, serio, to już będzie potęga na maksa. A przy okazji zaraz mamy sto dziesiąty wave, zobaczymy, jak sobie poradzimy, let's go. Jeszcze, widzowie, chcę wam pokazać coś takiego, co robi te U F O. U F O robi, widzowie, coś takiego, że po prostu wciąga te jednostki, tak. Wciąga do swojego U F O te jednostki, po prostu tak przyciąga do góry. Więc tego wam nie pokazałem, no na razie wam nie pokażę, bo te jednostki są za silne, ale ogólnie przyciąga te jednostki do góry. No i ogólnie mamy sto dziesiąty wave. I właśnie za sekundkę ulepszamy naszą ostatnią jednostkę na maksa i pyk, zrobiony cały skład. Tak on się oto prezentuje, widzowie. No myślę, że ciekawie, ciekawie. I na spokojnie sto dwudziesty, sto trzydziesty, może sto pięćdziesiąty, sto sześćdziesiąty dalibyśmy radę. Ale powiem wam tak, za długo by to zajęło, a ja chcę ten odcinek jeszcze dzisiaj wstawić, także ja raczej zaraz będę się tutaj wywalał, tylko chcę przejść ten sto dziesiąty jeszcze. Ostateczny boss, Mutant Pumpkin Toilet. Witam cię serdecznie, bratku. sto pięćdziesiąt trzy miliony, patrzcie, jak w ogóle mu to H P schodzi. Pyk, sto dziesięć, zaraz będziemy mieć stówkę. No naprawdę te jednostki radzą sobie znakomicie, no bo jednak tutaj ten obija sto trzydzieści tysięcy H P, ten też sto trzydzieści tysięcy, ten jest piercing jeszcze, ten A O E, ten jest spawnerem, slowuje. No naprawdę te jednostki są przemocarne, moim zdaniem bardzo dobre, bardzo dobre. I jak nie macie dobrych jednostek, To szczerze... No dobra, Godly jest dosyć drogi, no bo kosztuje sporą ilość gemów, bo około trzydzieści tysięcy gemów, coś w tym stylu musicie mieć, pewnie na dniach będzie to dwadzieścia albo niecałe dwadzieścia tysięcy gemów, ale macie ekskluzywa, widzowie, którego wam z całego serduszka polecam. Ziomo, nie dość, że obija sto trzydzieści tysięcy, przypominam, sto trzydzieści tysięcy H P, czyli tyle samo co właśnie Godly. Jest również spawnerem, A O E, slowuje. No po prostu no ta jednostka na Endlessa za osiem tysięcy gemów jest znakomita. Oczywiście mówię, jeżeli nie macie jakichś, nie wiem, Golden Future'ów, nie wiem, U T C M-ów, Quantumów. Oczywiście o tym mówię. Dla osób, które nie mają jakichś potężnych jednostek na Endlessa, on wam zdecydowanie starczy. No dobra, póki co wszystko sprzedałem, widzowie. Zapraszam kiblarzy do naszej bazy. A co ty, Pumpkin, tak podążasz? Co, co? Chcesz mi zniszczyć bazę, tak? Nie chcę, żebyś ty zniszczył, chcę, żeby twój brat zniszczył. Dawaj, dawaj, pyk i patrzcie teraz, patrzcie teraz co robię. Pyk, emergency, no i easy, odesłałem go na respa, a ten nam już niszczy bazę. sto dziesiąty wave, rekord, wow. Wracamy do lobby, widzowie. Dobra, jeszcze takie szybkie podsumowanie, widzowie, jak oceniam te jednostki. Powiem tak, Skeleton, bardzo fajna jednostka na start, taki mewing typowy. Moim zdaniem opłaca się go, jeżeli nie macie jakichś właśnie mewingów. Jest fajną jednostką. Potem kogo mamy? Potem może Mityka, Mityk jak to Mityk, Grim Reaper zadający dziewięćdziesiąt tysięcy damage'a, okej, jest po prostu spoko. No co ja mam tu więcej dodać? Taka szósteczka, coś w tym stylu, no bo nie jest jakiś przepotężny, jest po prostu spoko. Lecimy z Titan Doom Speakermanem, fajna jednostka, cooldown jedna sekunda, D P S sto trzydzieści tysięcy damage'a, range sześćdziesiąt, no i ta Assassin szansa, to jest najgorsze, nie wiem, o co z tym chodzi. I właśnie to mnie tylko boli, bo może to jest jakieś przemocarne, może to dużo zmienia. Nie wiem, czy on dwa razy więcej damage'a bije, jest dwa razy szybszy, nie widziałem tego, no ale ogólnie no jako Godly warty trzydzieści koła. No nie jest jakiś przemocarny, dlaczego? Bo mamy właśnie ekskluzywa, który ty-, kosztuje osiem tysięcy gemów, jest spawnerem, slowuje, A O E, damage sto trzydzieści, respi U F O, które ma milion H P, jeszcze ma range'a więcej. No, no moim zdaniem zamiast godly jednostki kupcie sobie tego zioma, jest tańszy i lepszy. Tylko jedynym minusem tego zioma jest to, że postawicie ich mniej, no bo zajmują więcej miejsca, ale tak to ogólnie lepsza jednostka niż ten właśnie godly. No i jeszcze, widzowie, zapomniałbym ogłosić konkurs. Co jest dzisiaj do wygrania? Co jest, widzowie, do wygrania? Myślę, że zaszalejmy sobie i rozdajmy dwa takie oto Titan Alien Many. Żeby je wygrać, tradycyjnie łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, macie ich teraz na ekranie. Są to zwycięzcy z ostatniego odcinka i serdecznie, mordeczki, wam gratuluję. Nagrody zostały już wysłane. No i dobra, to na tyle dzisiaj, widzowie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Życzę wam wspaniałego dzionka i do następnego. Siemanu!